Jesień. Wirusy, przeziębienia, grypy, czy pijawka pomoże? Tak, pijawka pomoże, ale nie po to, nie pomoże, żeby zabić wirusa. Nie stosujemy pijawki w fazie ostrej. Gorączka wysoko, pacjent ledwo żywy i pijawki. Nie tędy droga. Regeneracja. Człowiek słabszy. Bańki odrywany, flash cupping i jedna pijaweczka. Tak, pijawki poprawią pracę układu odpornościowego, ale tak jak każda metoda, która wspiera regenerację, lepiej to stosować w zdrowiu, żeby do choroby nie dopuścić. Nie wolno obrzucać pacjenta pijawkami. Nie wolno stosować, bo nie wiem, a może pomoże. Nie pomoże. A czy może osłabić? Może. Musimy różnicować i dobrze się uczyć, kiedy stosować warto, a kiedy nie. Bądźcie ostrożni, lepiej się nauczyć samemu.